Hej, siemanko, jestem Miazga szesnaście i witam was dzisiaj w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym odcinku z gier mobilnych, zgramy kolejny raz w grę Break the Hoops. Moi drodzy, yy, zaraz to będziemy skin z Instagrama i będziemy mieli yy, właśnie odcinek piętnastopoziomowy, więc myślę, że odcinek wam się spodoba. Także czekajcie, malutkie cięcie i zaraz widzimy się z powrotem. No to moi drodzy, już mam ten skin, jest to po prostu kostka. Nie wiem czemu, ale miałem naprawdę yy, głośno ustawiony, ustawione dźwięki. W sensie głośność, no to już nie wiem, co, co mi się tak przestawiło, ale nie miałem tak ustawionego. Kończymy na trzysta dziesiątym poziomie ten odcinek. Myślę, że moi drodzy, odcinek będzie fajny. I, na pewno, i może na pewno nie będzie zgliczowany jak ostatni odcinek z gier E O, czyli to było Paper E O, gdzie w, w tamtym odcinku, moi drodzy, wpadłem pod mapę, więc... W sumie wpadnięcie pod mapę w grach, w jakiejkolwiek grze, to jest chyba naj, najgorszy bug. I bug, który występuje najczęściej. No ale dałem sobie radę z tym poziomem. Level Paced. O, dobra, ten, ten level jednak nie Paced. I klasycznie, moi drodzy, zbieramy te diamenty na nowego skina do, now-, do następnego odcineczka. Myśl, pomyślałem, że mógłbym nagrać dwa filmy z tej gry, żeby szybciej zakończyć tę serię. W sensie po dwa odcinki z gierek. Myślę, że to będzie dużo nagrywania, ale, ale spróbujemy. Kurde, nie trafiłem. No cóż, ostatnio, moi drodzy, pobiliśmy rekord. Ale nie pobiliśmy tego rekordu aż tak bardzo, jak, jak ja bym chciał. Bo niestety wbiliśmy tysiąc siedemset czterdzieści osiem, a nie dwa tysiące, bo myślałem o dwóch, o dwóch tysiącach, żeby wbić, ale rozbiłem się po prostu i, i tyle. No i nie, jest, nie było nowego rekordu, szkoda.
Bardzo dwa asy. Jest sposób, moi drodzy, jak skrócić odcinek, nawet nie, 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 nawet nie wycinając danego fragmentu w montażu. Wystarczy, <laughs> na przykład jak gracie w grę mobilną, włączyć sobie, e, jak to się nazywało? Tryb samolotowy. Tryb samolotowy i nie macie wtedy żadnych reklam w grach. W sensie nie chodzi o to, że neta wyłącza, tylko po prostu blokuje, to jest taka, to po prostu blokuje reklamę. Ale jeżeli nie nagrywacie i po prostu chcecie grać w grę bez reklam, no to moi drodzy, niestety, yy, jeżeli ktoś do, będzie chciał się do was dodzwonić, to się niestety nie dodzwoni. Kurde, rozwi- rozwaliłem się, no. Jak na razie, moi drodzy, też w ogóle nie planuję nagrywać odcinków z Minecraft Earth. Kiedyś tam może nagramy jakiś jeden bądź dwa odcinki. Albo więcej, serię taką po prostu. No po prostu będziemy kontynuować serię. Nawet mam pomysł, gdzie moglibyśmy przejść się, żeby to odcinki się trochę różniły. Jest, udało się? Patrzcie, rozwaliłem poziom, jednocześnie przegrałem. Ja to jestem naprawdę farciarzem. Bo to, moi drodzy, nawet jak się, jak przegracie w ostatnim, w ostatnim, no, znaczy pod koniec poziomu, ale zniszczycie wszystkie, dosłownie wszystkie te fragmenty tego pierścienia, no to wygrywacie. No i mi się tak zdarzyło i... Wow, to był naprawdę fart. Kurde, tutaj mi się nie udało. No spieprzaj. Dobra. Ostrzegałem. Myk. Może zamknij tę mordę. Gdzie mordę drzeć? Boże, te reklamy są już tak upośledzone, że celowo tym ludziom każą tak drzeć mordę na tych reklamach. Patologia.
A na szczęście już nie będziemy słuchać te, tego darcia, tego ryja, bo kurde, przegrałem, bo już mamy tryb samolotowy włączony i już mam wywalone w te reklamy. To jest taka, można powiedzieć, zemsta, bo czasami zdarzało się, że gdy była reklama w grze, to ja przez tę reklamę przegrywałem, bo na przykład gra się nie zatrzymywała. Reklama, no i mi się zdarzało przegrywać, więc to jest taka jakby zemsta na twórcach. No. <clears throat> Eee, na twórcach, no i co? Fajnie bez reklam jest teraz. Chociaż wiecie co, może dwóch odcinków nie będę nagrywać, trochę bez przesady. Po jednym odcinku z gry, no bo mi się jednak nie chce nagrywać dwóch filmów z Break the Hoops, bo Break the Hoops nie jest ta gra, jak mówiłem, gra ciekawa. Jest to po prostu taka... No nie, nie za bardzo, to, nie za bardzo, nie, nie ciekawi mnie ta gra aż tak, aż na tyle, żeby nagrywać dwa, trzy filmy jedne, za jednym razem. W sensie jednego dnia. To jest gra, z której można zrobić raz na jakiś czas odcinek. Dobra. Po, pokonałem ten poziom. Lecimy z kolejnym. E, jeszcze będzie tak, Cable Swing, Brick the... Jezu, Break the Hoops, <laughs> Break the Hoops nagrywam, ale Good Pizza, Great Pizza chciałem powiedzieć, ale myślę, że nagramy to, to jutro. <clears throat> W ogóle powiem wam tak, ludzie, ludzie mają naprawdę y, dziwne, no czasami nawet chore pomysły, w sensie jeżeli chodzi o twórczość, y, o wymyślanie nowych gier E O. Tak dziwne gry po powstają E O, że no głowa mała. Znaczy teraz te, te gry, które mówię, że dziwne, to nagrywam, no bo akurat y, one są w miarę fajne, ale słuchajcie, wiecie ile jest podróby, y, y, jak to nazywa się to? Slither kropka io, właśnie, Slither kropka io. To Jezu, ile jest podrób tej gry? Jest jeszcze w ogóle te gry są takie żałosne.
Tak się ścinają. Nie wiem, czy tutaj jak twórca jakiś stworzy jakąś grę, na przykład powiedzmy Agario czy Slither kropka io, czy twórca ma do, prawa do, do, do tej gry, w sensie, że prawa autorskie, że ni-, nikt nie może skopiować jego twórczości. Nie wiem, czy coś takiego jest w sklepie Play i czy takie coś odwołuje się do gier I O. Jeżeli coś byłoby coś takiego, to jeżeli kto, twórca gry, jeżeli ktoś tam tworzy grę i podaje swoje prawdziwe dane, no w sensie personalne, no to jakby tak ktoś miał pozwać kogoś do sądu, no to już wtedy, moi drodzy, przypał, no bo już miałby wasze dane. Także nie, nie, nie wiem, po co ci ludzie kopiują te gry. Po pierwsze, te gry wychodzą żałośnie, ścinają się. Estetycznie, jeszcze tak graficznie to nawet yy, nie wyglądają jak te gry. Grafika to w ogóle jak ta, takie badziewie typowe. Jak takie najtańsze gry ze Steama, yy, albo po prostu takie darmowe gry ze Steama, które po prostu są, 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 bo są. A czy jeżeli twórca trochę zmieni grę, na przykład w sensie e, troszkę e, fizykę w tej grze, trochę e, ruchliwość tych postaci, może nie wiem, e, grafikę, to może już nie będzie to aż tak bardzo naruszać praw autorskich. No ale wtedy to już i tak y, mi się to bardzo taka gra nie podoba, no bo to jest i tak y, taka twu-, y, kopia, kopia czyjejś twórczości. Wiecie, nikt, nikt, kto, gościu po prostu nie ma pomysłu na I O, na grę I O i od kogoś yy, pomysł kradnie. Taki po prostu brak kreatywności. A teraz tyle gier I O jest ciekawych. I tak, i Harvest I O, i, i Paper I O trzy, wiecie, to w trzy D. To akurat po prostu twórcy sobie, yy, to jest po prostu, nie, może nie, nie jest to może jakiś super, yy, super pomysł, no bo przecież to jest po prostu kolejna część yy, serii gier i Paper I O, ale i tak, i tak fajna gra jest fajna. I to jeszcze były też różne dziwne gry, na przykład yy, Sausage, Yo, Sausage Wars, Sausage Wars, jakoś tak się nazywała ta gra. Też dziwny wymysł. Ale ja wolę nagrywać takie gry niż ym, jakieś yy, strzelanki.
No nie, nie, ja w ogóle nic nie widzę ciekawego w strzelankach. <clears throat> Nie wiem zresztą, co ci ludzie widzą ciekawego w tych grach. No, może grałem kiedyś w jedną strzelankę, na, na przykład nagrywałem jakąś strzelankę, pamiętam, dwie strzelanki nagrywałem, ale to były takie mobilne. I to było po prostu, no, tak, tak nagrałem, bo, bo dobrze mi w tej grze szło. O ja, co takie? Tak, co tak przegrywam? Halo, co tak przegrywamy? Nie możemy przegrywać. <clears throat> No i lubię też, moi drodzy, nagrywać gry, w których na, trzeba nabić rekord na przykład. No i takie gry są na przykład od, od Ketchupu. Ketchup ma naprawdę mnóstwo, mnóstwo takich gierek. Nie zdążyłem, kurde, widzicie to, to co za... A właśnie, ile jest minut odcineczka? Odcineczka trzynaście minut. Kurwa. Co jest pi... No do chuja, coś tam się stało? Co się stało? Przecież tam nic nie było. Ja znowu gliczę. No nie, no już tak się cieszyłem, że haha, fajnie, na kolejny odcinek nagram z tej gry, będzie fajnie. A to kurde nagle gliczę znowu. Bo to czasami hitbox tych czarnych przeszkód wystaje poza ich, poza ich kawałek. No i właśnie ten hitbox nas zabija. I, i tyle jest... Yy, I tyle w temacie, po prostu już, na, już nas nie ma, elo. Ale tu chodzi o to, że to, te, to też jest jakby glitch, ale też czasami jest to po prostu glitch, w sensie glitch to jest czasami e, forma po prostu niedopracowania ze strony twórcy jakiejś gry, albo po prostu e, twórca no nie wiedział o jakimś glitchu. Ciekawe, czy Mojang wiedział o glitchach w Minecrafcie i to, i to dosłownie o tych wszystkich. No rzecz, no na pewno, tak, na pewno. Na pewno się uderzyłem o to, tak. Wiecie co, zrobię tylko dziesięć poziomów, bo ta gra mnie po prostu wkurwia. Może bez skina będziemy jednak piętnaście poziomów robić, bo szczerze, jakbym miał y, grać piętnaście od, y, odcinków na odcinek y, i cały czas umierać z powodu glitchy, to nie chciałoby mi się nic takiego nagrywać i grać w takie gierki.
Ogólnie będę nagrywać chyba po dwa odcinki z gier I O, żeby po prostu nie nagrywać na razie gier I O. Jeżeli jakieś tam znajdę znowu ciekawe produkcje, no to znowu będziemy od nowa nagrywać gierki I O. Ogólnie to ja Harvest ją znalazłem przypadkowo na reklamie na YouTube. Jak na razie, moi drodzy, nie... Kurwa, no. Jak na razie nie było żadnych... Yy... Yy, żadnych nowych update'ów do Harvest Yo, więc jeżeli nie be... Co się stało? Znowu hitbox? Ale tym razem to był hitbox już na samym klocku, na samym kawałku. Yy, to tak, jeżeli, jeżeli chodzi... Yy, o tę aktualizację, no to tam mamy już parę mapek i będzie tylko parę odcinków. Jeżeli w ogóle nie będzie żadnych... Kurde, ale prosto wleciałem w pułapkę. Jeżeli nie będzie żadnych nowych aktualizacji, no to nie będę już nagrywać yy, Harvest Yo, no bo nie, przecież nie będę czekać, aż gra dostanie aktualizacji. Robię, znaczy zrobię tak, że jeżeli jakąś grę teraz zakończę i ta gra na przykład nie będzie miała żadnych aktualizacji do, yy, przynajmniej do wakacji, no to wtedy, moi drodzy, zakończam nagrywanie takiej gry. Po prostu już nie będę tej gry w przyszłości nagrywać. Co jest? Znowu kolejny glitch. O mój Boże, rekord glitchy już był, także tutaj, moi drodzy, na przykład, yy, nie wiem, glitche się nie poddawają, coś takiego, ta nazwa, nazwa tego odcineczka będzie. Szczerze wam powiem, jak tak, bo kiedyś były takie głupie komentarze, dlaczego nie montuję filmów i były też, że, że bo nie montujesz, nie nagrywaj, bo nie montujesz. No i słuchajcie, montuję czasem, ale gdybym miał montować wszystkie te filmy, które nagrywam, no to niech odechciałoby mi się, no bo kurde, nie wiem, yy, co miałbym tutaj zmieniać. Według mnie na przykład jak jest do, dobry film, ktoś nagra dobry film, fajnie, fajne przywitanie, yy, fajnie sobie tutaj gra w jakąś grę, nic yy, z dźwięk, nic yy, złego się nie dzieje z dźwiękiem, to po co montować, po co dodawać jakieś głupie wstawki? Przecież tylko dzieci na YouTube takie głupie wstawki wstawiają. Właśnie często mm, ktoś mi tam podstawiał, yy, ktoś mi tam kiedyś pod, podesłał link do niby dobrze zmontowanego filmu, takiego niby najlepiej na YouTube, a okazało się to zwykły dzieciak. Yy, no zobaczcie, film miał być pięciominutowy, ktoś tam o czymś opowiadał, a zrobiło się dziesięć minut, <clears throat> a te pięć minut dodatkowych to okazały się zwykłe, badziewne, gówniane wstawki, które po prostu wstawiał, bo, bo tak, bo memy. Ja nie, ja w ogóle tego twór, takiego twórcę, jakby ktoś taki twórca tak jakoś robił, to nie, nie chciałbym takiego twórcę oglądać.
Bo po pierwsze jest to głupie tak wstawki takie wstawiać. No, zginęłem, fajnie. Ja w ogóle nigdy nie będę wstawi- takich wsta- wstawek wstawiać. Ja jeżeli montuję, no to tak, do, dodam może, moi drodzy, yy, na przykład mogę dodać muzykę. Yy, jeżeli mi się zachce, to jakieś napisy. Yy, na przykład mógłbym yy, uciąć kawałek filmu, yy, złączyć dwa, pięć filmów. Czasami robiłem takie montowanie, że yy, łączyłem parę filmów w jeden, żeby móc wam wrzucić jakiś tam vlog. Na przykład vlog ze strzyżenia, ze strzyżenia mojego psa był takim właśnie yy, sklejem, taką sklejką typową. No i co, moi drodzy? Także dziękuję wam za, za oglądanie filmu z gry Break the Hoops. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapeczkę w górę, subika wraz z dzwoneczkiem, napisać fajny komentarz, udostępnić ten film znajomym. Ja zapraszam was na, poprzednie, na poprzednie filmy, na następne, do następnego, na razie cześć, hej hej. I oczywiście koniecznie zapraszam was oczywiście do, do subskrypcji kanału wraz z dzwoneczkiem i do zostawienia łapeczki w górę. Ale nam to skinów zostało... Yy, dziewięć, trzynaście, kurde, trzynaście, mało. Mało, moi drodzy. Także to będą ostatnie potem już odcinki z tej gry. Także myślę, że wam się spodobał. Także don, także elo, elo, co to w ogóle wykrzyknik? A, bo możemy kupić skina nowego. To sobie oczywiście zrobimy. Skinów jak na razie odblokowaliśmy, no sporo. No ale myślę, że następne odcinki też będą fajne, także eloszka.